Dzień dobry moi kochani, witam Was w takiej maluśkiej przerwie tygodniowej. Musiałam troszkę po prostu odpocząć, przemyśleć sobie tutaj trochę tematów. Ja po prostu mam takie coś, że jeżeli czuję, że jednak to nie mój dzień, to nie mój tydzień, to jednak wolę po prostu troszkę zluzować i po prostu sobie troszkę odpuścić, żeby później e, coś zrobić takiego, wiecie, bardziej zgodnego ze mną, że nie będę robić czegoś na siłę, bo to jednak widać, jak ktoś po prostu robi coś na siłę i ja wolę jednak być ze sobą szczera, z Wami szczera i po prostu zrobić sobie tą przerwę, a później wrócić z taką nową energią. Więc moi kochani, dzisiaj robimy everything shower. Na takie everything shower mam tak naprawdę czas tylko raz w tygodniu. Ja nie robię tych wszystkich kroków, które Wam dzisiaj pokażę codziennie. Ja, żeby robić te wszystkie kroki, musiałabym chyba codziennie po prostu nie pracować i serio, to jest za dużo kroków. To jest po prostu tylko taki everything shower raz na tydzień. Moje everything shower zaczynam od włosów, ponieważ yy, lubię sobie po prostu dać wcierkę, wetrzeć wcierkę i po prostu robić sobie tam jakieś rzeczy, które mam akurat zrobić, czy jakiś obiad, czy po prostu coś tam dosprzątać, czy po prostu sobie poglądać YouTube'a. Yy, I właśnie uwielbiam tą wcierkę. Już naprawdę nieraz pokazywałam na, na moim kanale wcierkę Grow us Tender yy, od ANWEN. Ona jest bardzo rozgrzewająca, aczkolwiek są jeszcze bardziej rozgrzewające. Wcierka do włosów, która zapobiega wypadaniu włosów i e, przyspiesza e, wzrost tych włosów. Ona jest po prostu turbo rozgrzewająca i ja czasem po prostu nie daję rady i pierwsze muszę sobie po prostu wetrzeć serum do, na skórę głowy, a później właśnie e, ten produkt, bo on jest naprawdę nieśmierdzący, ale jest turbo palący skórę głowy. Ale jednak po tym produkcie widzę realne efekty tego, ponieważ mam po prostu tyle tutaj takich małych baby hairków. Tutaj, gdzie mam takie właśnie, no powiedzmy lekkie zakola, ale to dlatego, że właśnie śpię na tej stronie i ja uwielbiam po prostu spać na prawej stronie, nie wiem czy Wy też, ale mam po prostu takie powycierane yy, włosy i one mi naprawdę odrastają, także to jest yy, według mnie sprawka tych właśnie wcierek i to jest właśnie wcierka bez spłukiwania, czyli właśnie jak już sobie umyjecie włosy, ogarniecie sobie wszystko, to sobie wcieracie, także ona jest super, ale serio trzeba z nią uważać. Ja używam ją tak no raz lub dwa w tygodniu, ale na to akurat wcierkę mam czas, ponieważ ona nie jest bez spłukiwania, także na spokojnie mogę sobie ją w tygodniu ogarnąć. W ogóle końcówki wyglądają super, ponieważ ostatnio je podcięłam. Mimo to, że to są jakieś, nie wiem, z trzy cztery centymetry, to naprawdę jakoś nie widać tego bardzo na włosach, mam wrażenie, że na długości, ale naprawdę bardzo to dużo dało i serio czuję, że moje włosy <laughs> odżywają jeszcze bardziej. Mówiłam Wam na ostatnich vlogach, że planuję po wakacjach zrobić y, jakiś glow up włosów i chcę po prostu iść do fryzjera, coś z nimi porobić ciekawego.
Może je rozjaśnić, może coś jeszcze innego zrobić, ale jednak stwierdziłam, że chyba sobie jeszcze po prostu z tym dam spokój. Jak na razie muszę jednak te włosy ogarnąć, żeby troszkę doszły do siebie. No popatrzcie. No kurczę. Tu jest dużo takich włosków, które dopiero odrastają i mam moja grzywka, no właśnie. Chciałabym troszeczkę tą grzywkę y, jeszcze, żeby była dłuższa, troszkę ją y, zapuścić bardziej i dopiero później coś porobić, czyli tak właśnie myślę, że na pewno już zrobię glow up y, włosów. Y, tak jakoś chyba po nowym roku y, planuję zrobić totalny glow up y, i właśnie czekam, aż mi troszeczkę bardziej urosną włosy, bo jednak kurczę, wiecie jak to jest, że macie długie włosy i idziecie do fryzjera i wiecie, że musicie to wszystko ściąć i tak kurczę was strasznie żal, więc jeszcze jednak troszeczkę sobie y, czekacie, aż te włosy trochę podrosną i dopiero wtedy tak wiecie, możecie sobie je troszkę delikatnie skrócić. Już wam nie jest tak bardzo żal. Ja teraz robię wszystko właśnie, żeby moje włosy jak najwięcej y, urosły. No i ta grzywka, bo naprawdę ta grzywka, y, mimo to, że no jak już ją zrobiłam, to nie żałowałam jego, jej aż tak bardzo, to jednak teraz żałuję, bo nie, nie lubię tego takiego procesu odrastania grzywki, gdzie wiecie, macie jedną długość włosów i tutaj mam coś odstaje, kurczę no. Przez, ona przez powiedzmy miesiąc y, była fajna, ale jednak teraz już, teraz już żałuję tego, że zrobiłam tą grzywkę. Ale no, no cóż, musiałam wtedy zrobić coś nowego. Kiedy mam już wcierkę, to jednak chcę wykorzystać ten czas tak totalnie na maksa i używam sobie y, oleju do olejowania z OnlyBio i właśnie serio naprawdę jak już sobie tak potrzymam godzinę, y, no tak do godziny myślę, zazwyczaj to do tego sobie właśnie ten olej y, nakładam i zostawiam go do y, działania. To właśnie mam naprawdę świetne efekty i ten olej z OnlyBio naprawdę daje super efekty i mega, mega jest wydajny. I od razu go rozczesuję taką zwykłą szczotką z Rossmanna, którą kupiłam na jakiejś wyprzedaży i to jest właśnie taka moja szczotka prysznicowa. Jako że jest taka typowa moja niedzielka, zazwyczaj sobie właśnie montuję albo szukam sobie jakiejś inspiracji na shorty i TikToki. Także mam około godzinki, żeby sobie porobić tam różne swoje rzeczy i za godzinkę do Was wracam.
Zaraz coś mnie strzeli.
Thanks for coming.
Dziękuję, że przyszłaś. Chrisa Cola. Przeczytaj.
Where the
Gdzie jesteś? Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale masz tu być, albo cię zwolnię.
Kiedy mam już w końcu ten e, upragniony mój dzień everything shower w niedzielę, e, lubię sobie go tak celebrować i pomyśleć sobie o przyszłej siebie, jak będę się fajnie czuła, jak wiecie, będę taka czysta, taka clean i w ogóle, bo naprawdę to jest niesamowite uczucie, kiedy dbacie o siebie i jesteście takie czyste, czujecie się takie mega clean, no jest coś po prostu niesamowitego i serio, żaden chłopak nigdy nie zrozumie, co znaczy everything shower i nigdy go nie zrobi i serio. Także dziewczyny, celebrujmy ten taki czas same ze sobą, bo everything shower jest, zdarza się tylko raz zazwyczaj, po prostu kiedy mamy wolne, no jednak nie ukrywajmy tego, po prostu każdy ma swoje życie, każdy ma taki swój pęd życia i nie ma tego czasu tak naprawdę w tygodniu, totalnie, chyba że po prostu jesteś, nie wiem, jakąś housewife i nie pracujesz, ale jeżeli jesteś po prostu taką zwykłą po prostu osobą, która pracuje w tygodniu i ma czas, żeby odpocząć tylko w weekend, to naprawdę to jest coś pięknego, to jest coś po prostu niesamowitego. Trzeba celebrować, zróbcie sobie herbatkę, zróbcie sobie, nie wiem, jakąś miętę, melisę czy pokrzywę. Ja na przykład mam pokrzywę z wiśnią, która naprawdę świetnie smakuje i przekonałam się w ogóle do tego picia takich herbatek ziołowych e, z owocami i po prostu celebrujcie ten czas same ze sobą, bo naprawdę nie ma nic lepszego niż everything shower sama ze sobą. Turban już noszę około godzinki, więc zaraz będziemy zmywać włosy i robię sobie peeling enzymatyczny. Bardzo delikatny, taki piaseczek jest wyczuwalny z Beauty of Joseon.
Przed cieplutką kąpielą zawsze używam sobie maski, ponieważ wiecie, jak robię sobie takie spa, robię sobie taką saunę, to lepiej się te maseczki po prostu wchłaniają i kupiłam sobie właśnie jakąś nawilżającą maskę w płachcie. Nie mam pojęcia, czy ja ją jeszcze kiedy, już kiedyś testowałam, czy nie, ale ona jest z Mediheal, z Rossmanna na jakiejś promocji była za piątkę, więc stwierdziłam, że będzie akurat idealna, bo y, zazwyczaj mam jakiś tam zapas, ale ostatnio mi się właśnie ten zapas maseczek skończył, więc musiałam sobie kupić y, nową. I w ogóle widziałam jakiegoś tipa na TikToku, gdzie dziewczyna po prostu pokazywała, że y, jak się zgniecie całe to opakowanie, to jakoś tak y, podobno więcej jest wszystkiego tego śluzu, tego serum na maseczce, także testujemy, zobaczymy. Bardzo ładnie pachnie. Ale czy jest więcej tego śluzu, serum? Zobaczymy, ile by zostało. Oby to była jedna z tych takich mniejszych maseczek, ponieważ czasem kupuję sobie, wydaje mi się, że idealną maseczkę, a kurczę, okazuje się, że jest po prostu sto razy większa niż moja twarz. Nienawidzę tego. Bardzo fajna maseczka, naprawdę bardzo polecam, bo kiedyś kupowałam jakiś chyba z kolagenem, kurczę, na którymś vlogu to chyba jest, ale była beznadziejna, bo taka była twarda struktura, ja nie cierpię z takich twardo, twardych struktur, bo one mi się po prostu wszystkie takie, wiecie, wysuszają od razu, no nie cierpię takich, ale taka jest właśnie idealna, taka bardzo leciutka ta maseczka jest super. I ma dużo, dużo tego serum nawet, nie wiem, czy to faktycznie pomogło? Nie wiem, ale jest super, serio. Bardzo mi polecam, zaraz sobie dotknę ją do końca i możemy wskakiwać do wanny, robić kolejne kroki. Włoski mam umyte, więc teraz czas na serum z Neboa na końcówki. Przepięknie pachnie.
Czas teraz na bardzo ważny krok, ponieważ bardzo często go po prostu pomijamy i dbamy tylko o cerę, o skórę i o szyję, a o resztę, czas, o resztę ciała po prostu nie dbamy i zapominamy o balsamie czy po prostu jakimś kremie. I moim ulubionym ogólnie takim kremem, balsamem do ciała jest po prostu ten z CeraVe, ten nawilżający balsam. On jest naprawdę świetny, ma super konsystencję, on jest taki właśnie idealny do, i do ciała, i do twarzy. On ma taką super konsystencję, że szybko po prostu się wchłania i faktycznie ten efekt nawilżenia mamy od razu. Zmierzając ku końcowi, teraz zatrzymujemy się na e, gua sha, na masażu. E, I miałam naprawdę w swoim życiu bardzo dużo olejków do gua sha, bo jednak wiecie, nie możemy tego robić na po prostu suchą skórę, tylko trzeba mieć jakiś taki poślizg. E, no i że ja mam taką dosyć tendencję do zapychania, e, moja po prostu skóra nie toleruje niektórych rzeczy. To naprawdę przeszłam przez bardzo dużo olejków i jedynym olejkiem, który mi się sprawdza, to jest olejek z wiesiołka i używam tego z Adamed i jest to Oe Parol. Używam sobie po prostu jednej takiej kapsułki, którą po prostu uszkadzam, że tak powiem, tutaj końcóweczkę. Ja mam kamień gua sha z Fluffa. Naprawdę jakoś tak bardzo lubię ten, nie wiem, lubię ten kształt, bo jakby każdy się różni, ale jakoś tak, nie wiem, pokochałam ten Fluffa i to jest w ogóle mój chyba trzeci albo czwarty kamień gua sha. Pamiętajcie, żeby go zdezynfekować porządnie, czy nawet dwa razy, jeżeli byście mieli to robić, to faktycznie zróbcie to po prostu, umyjcie go i zdezynfekujcie go dwa razy, żeby lepiej po prostu uniknąć jakiegoś niechcianego wysypu. Ostatnim krokiem mojego everything shower jest oczywiście nawilżenie cery, e, ponieważ ja teraz bardzo się pilnuję, jeżeli chodzi o nawilżenie skóry. Kiedyś nie robiłam tego aż tak bardzo obsesyjnie jak teraz, bo naprawdę teraz e, próbuję po prostu przywrócić mojej skórze taki baby glow, nie wiem, jak to wiecie, jak takie bobaski, mają takie nawilżoną skórę. I do tego używam sobie Centella Madagascar, mojego ulubionego serum, ponieważ ono po prostu jest świetne. Ma taki bardzo delikatny, taki bardzo delikatny, naturalny zapach, ale jest świetne, mega fajna nawilża i bardzo, bardzo je lubię. I na pewno właśnie, jeżeli mi się skończy to duże opakowanie, to na pewno kupię drugie. I kolejne. Jako kremu używam Physiogelu, który jest naprawdę świetny i nadaje się do każdego typu cery. I gwarantuję Wam, że naprawdę będziecie mieć świetnie nawilżoną cerę. Nie ma chyba lepszej rzeczy do nawilżania ust niż Nivea i naprawdę lubię sobie taką grubszą warstwę na przykład na noc dać tej Nivei i ona naprawdę świetnie nawilża i serio, ja mam bardzo problemy duże z ustami, ponieważ mam najczęściej suche. Ja mam po prostu wiecznie problem z pękającymi ustami, nienawidzę tego, ale już tak po prostu jest i będzie. Eee, więc muszę po prostu jedynie co zapobiegać temu trochę chociaż, bo naprawdę nienawidzę tego, <clears throat> kiedy mam po prostu takie nienawilżone usta i popękane. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji tego kanału, ponieważ dążymy do dwóch tysięcy. No jak nam się już udało tysiąc, to mam nadzieję, że jeszcze tysiąc nam się uda na pewno. Yy, Pamiętajcie też o komentowaniu, ponieważ yy, zawsze staram się odpisać od razu i dać serduszko przypiąć, yy, żebyście też mieli, wiecie, jakiś feedback z mojej strony, że ja Wam też odpowiadam na Wasze pytania, na Wasze jakieś tam komentarze właśnie. No, moi kochani, yy, dziękuję, że jesteście, jestem ogromnie wdzięczna, że Was mam, bardzo, bardzo y, mi miło, że jesteście teraz ze mną, że ciągle przybywacie, jest mi mega, mega miło. No i widzimy się już w następnym filmie. Bye besties!